Cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex. Witam Was w trzecim odcinku, jeśli chodzi o sprawdzanie budowli graczy. Znajdujemy się ponownie na Świerkach przy działce Świerki 11. Właścicielem tej działki jest Romet, także mamy tutaj działkę Rometa. Na wstępie witają nas trzy tabliczki, spoko loko, wszystko jest git, elo elo, they see me rolling, the hatelin. <laughs> Czy jakoś tak to szło, nie wiem, czy ja to dobrze wymówiłem, nieważne. Wracając do działki, mamy w sumie już widzę, że całkiem ładną działkę, w sensie są jakieś ścieżki zrobione, są kosze na śmieci, są jakieś drzewka, jest ognisko, więc ta przestrzeń na pewno jest fajnie tutaj zagospodarowana. <clears throat> Oj, przepraszam. Ta przestrzeń na pewno jest fajnie zagospodarowana. Nie wiem, co mi się z moim <clears throat> gardłem dzieje. Mam nadzieję, że się zaraz ogarnie. Przepraszam za to. W każdym razie mamy tutaj działeczkę, mamy dom 6688, nie wiem, o co chodzi tutaj, ale możemy sobie wejść do środka. Wchodząc do środka mamy wielki magazyn, znaczy wielki, mamy magazyn, po prawej, po lewej stronie skrzynki. Szkoda, że tutaj nie ma jakiegoś umeblowania, bo liczyłem na to, że jak domek jest ładny z zewnątrz, bo jest, to miałem nadzieję, że wewnątrz będzie fajnie umeblowany, ale wewnątrz niestety jest pusty. Szkoda, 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 bo to na pewno obniży ocenę, a jakby był ładnie umeblowany, to ta ocena naprawdę pewnie byłaby wysoka, bo domek jest ładny z zewnątrz. Ładnie wygląda, tu chyba nie da się iść wyżej już. Tu jest jeszcze jakiś balkonik, ale to jest taka chyba niedostępna dla gracza już miejsce. Tutaj mamy hodowlę, mamy balkon i mamy hodowlę jagód. Balkonik jest, widzę, taki dookoła, więc można sobie tutaj na ten balkon wyjść. I tyle w sumie. Dobra, czy my mamy jakąś piwnicę w tym domu, czy nie mamy piwnic? Chyba tu piwnicy nie ma, albo i była. Jest piwnica, przepraszam, tu mamy wejście do piwnicy. Zobaczmy sobie piwnicę. Mamy rozkopane coś, niedokończone. Mamy jakieś guziki, ale one chyba są w formie ozdobnej tylko. Ta, bo tutaj nic nie ma. Mamy tutaj takie coś, no i mamy jakąś skrzyneczkę. Co w skrzyneczce? Jakieś tam rzeczy budowlane. No dobra, także takie coś. Generalnie wykonanie ściany podłóg jest spoko, ale jest tutaj troszeczkę pusto i jest nieskończone niestety, więc tutaj głównie z zewnątrz będzie trzeba ocenić tą działkę. Szkoda, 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 że się tutaj we wnętrzu tak pusto zadziało, ale cóż, zobaczmy sobie z zewnątrz. Mamy tutaj fajny domek, mamy tutaj, no ten dach dziwnie trochę wygląda z tą trawą, ale tutaj poniosła troszeczkę fantazja, ale ogólnie sam w sobie dom na pewno nie jest brzydki, więc ja bym dał taką ocenę, za ten domek bym dał taką ocenę, kurde, waham się, na pewno coś koło czwórki, ale nie wiem, czy 4,5, czy 4, kurde, może 4,3, za to, że nie ma wnętrza. Jakby było wnętrze, to myślę, że nawet szósteczka by mogła być, albo 6,5, jakby było jeszcze zrobione ten, no już tak nawet pod 7 myślę, że jakby to bardzo, bardzo dopieścić, to myślę, że można by było z tego wykrzesać dużo więcej, aczkolwiek póki co ocena będzie, ocena działki, dajmy te 4,5 na 10 w sumie, bo całkiem ładnie to wygląda, aczkolwiek no tutaj szkoda, że tego środka nie ma, bo z zewnątrz jest całkiem ładnie tak naprawdę, więc tutaj 4,5 na 10 myślę, że będzie ok. Dobra, lećmy sobie na Świerki 12, kolejną działeczkę, także mamy kolejną działkę, Świerki 12. Gdzie to jest wejście do tej działki? Wejście do tej działki jest tutaj. Świerki 12 to jest działka Beniusi, z tego co widzę. Mamy działkę Beniusi, czyli jednego z członków administracji. Ja sobie pozwolę to na chwilę zniszczyć, żeby tutaj wejść. No i mamy tutaj działeczkę. No na pewno to wygląda dość tak dziwnie, ta plantacja. No na pewno to nie będzie na korzyść oceny tej działki. Tutaj też tak bardzo roboczo jest porobione wszystko, więc też tak słabiutko myślę. Tam chyba nie będziemy się pchać, bo tam nic nie ma. Tutaj no tak trochę słabo. Tutaj ładne drzewko, akurat jeśli chodzi o ten, jeżeli chodzi o tutaj, o ten kącik na tej działce, to jest ładny, podoba mi się, taki minimalistyczny, ładny, delikatny. No ale niestety ta farma tutaj, kurczę, lewitująca na tym dircie wygląda średnio. Te działki tutaj, znaczy działki, te tutaj skrzynki również wyglądają średnio. Tutaj fajny piesek sobie siedzi na tej bujanej huśtawce. Tutaj mamy kolejną bujaną huśtawkę. Kurde, to jest chyba jakiś, nie wiem, na świerkach to jest chyba jakaś tradycja, że na każdym odcinku, bo to jest trzeci odcinek już, i na trzecim odcinku jest trzecia bujana ławka, która jest inna od wszystkich pozostałych, więc fajnie. No, więc mamy tutaj taką bujaną ławeczkę. Zobaczymy, ile jeszcze bujanych ławek będziemy mieli okazję oglądać w tej serii. No i mamy tutaj chyba najważniejsze, co na tej działce, to mamy wielkiego grzyba.
Mamy wielkiego grzyba. Może pójdźmy sobie najpierw na dół, zobaczmy sobie, co jest na dole. Tam widzę, że ktoś biegnie. Szymek, jakiś Szymek tutaj sobie biegnie, bo było widać po niku, więc sobie gdzieś tam biega. Pozdrawiam cię serdecznie. Udało ci się trafić na odcinek. Mamy kwiatkoinator. Czyli tutaj bardziej taka techniczna działeczka, z tego co widzę, raczej nie jest to budowane na wygląd, tylko bardziej na powiedzmy na funkcjonalność i chyba tyle. Czy tutaj, gdzie my w ogóle żeśmy wyszli, bo ja się już pogubiłem tutaj na tej działce, pozwolę sobie dać GM3. Czy tutaj niżej coś mamy jeszcze? Chyba nie, chyba niżej już nic nie ma. Tutaj coś jeszcze kiedyś było, ale z tego co widzę, to już tego nie ma, więc podlećmy sobie wyżej na tej działce. Podlećmy sobie wyżej, no i mamy tutaj tego gigantycznego grzyba muchomora. Może wejdźmy sobie do środka do niego, bo ja poszedłem w dół, a nie poszedłem na górę, więc wejdziemy sobie na górę. Tu mamy kolejnego psa. Mamy kolejnego psa, wejdźmy sobie na górę. Strasznie chaotycznie się tu wchodzi, ale to przez to, że jest mało miejsca. To jest fajne, tutaj jest naprawdę bardzo fajne to. Jest na pewno kreatywna ta działka, pomimo tego, że jest rozwalona na dole bardzo mocno. Jest tam nieogar na dole przez tą farmę i tak dalej, ale tutaj jest bardzo przyjemny kącik do posiedzenia. Tu akurat bardzo, bardzo ładne to jest. Wejdźmy sobie jeszcze wyżej, tutaj trochę się czuję, jakbym jakiegoś parkura przechodził. Weźmy sobie może pochodnie do ręki. No i tutaj grzybek wewnątrz niestety jest pusty. Szkoda, szkoda, że jest pusty, bo tutaj naprawdę można by było dużo wykrzesać z tej budowli i jakby ta działka była dużo lepiej ogarnięta na dole. Mam na myśli, że po prostu właśnie byłoby tak jak tutaj wszędzie, to naprawdę wysoka ocena by była. Myślę, że naprawdę by była bardzo wysoka ocena, ale przez to niestety, że tutaj no to wygląda tak jak wygląda, no niestety ocena nie będzie tak wysoka. Natomiast na pewno za grzyba jeden punkcik bym dodał, więc za tutaj za tą działkę takie myślę, że 3,8 na 10 będzie ok. Tak mi się wydaje, więc 3,8 za grzyba. Szkoda, że nie jest skończony. Także ocena działki 3,8 na 10. Proszę bardzo, mam nadzieję, że się nie poobraża to na mnie wszyscy tutaj. Zaraz się wszyscy ofochają, będą ofochani chodzić i się nie będą odzywać, ale no cóż, taka seria. <laughs> No, więc mamy ten naprawdę grzybek fajny, ale tutaj przez to, że ta działka jest nieogarnięta na dole, ta ocena nie jest zbyt wysoka. Lecimy dalej, mamy świerki 12, dajmy sobie świerki 13. Świerki 13 należą do pana Bartka. Pan Bartek 3210987, świerki 13, także możemy sobie wejść. Ale fajne!
Ale super to zrobił, ty, to już kurde podnosi ocenę, nie? Na samym starcie, zarąbisty, nie wiem, czy to było słychać ten dźwięk, w sensie ten dzwonek. Chyba słychać, zarąbiste to jest, mega fajne te wejście z tym dzwoneczkiem, bardzo, bardzo spoko to wygląda. Tutaj mamy, ok, ale przechodząc do samego sedna, mamy tutaj biały płot, mamy tutaj jakąś willę, to zaraz do niej przejdziemy. Tutaj można by było trochę trawy posadzić i tak dalej, ale myślę, że to tam kwestia szczegółów jest, chociaż szczegóły są chyba najważniejsze tak naprawdę, ale to wejście tutaj jest naprawdę mega fajne, w sensie z tym dzwoneczkiem, nie? To na pewno podniesie ocenę. Wejdźmy sobie do środka tutaj, zobaczmy sobie wnętrze tej całej chaty. Tu mi się podoba ta panoramiczna szyba, naprawdę duża. I tu mamy coś w rodzaju kuchni, ale brakuje mi szczegółów w tej kuchni. Jest fajny schemat, ale fajny szkielet tej kuchni, ale brakuje trochę szczegółów. Czy tutaj coś jest ukryte? Chyba nie. Mamy salonik. Nie, bardzo fajnie, bardzo fajna działka. Podoba mi się. Pomimo tego, że jest mało szczegółów, to tutaj no modern domek naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajny. Naprawdę póki co jest super. W sensie trochę szczegółów brakuje, ale wpadło to... Czy tu jest wejście na dół? O, jest wejście na dół, to sobie za chwilę zejdziemy. Oj, usiadłem nie chcąc na dywanie. To może teraz sobie zejdźmy, zobaczmy, co tam na dole jest. Wpadło to na pewno w mój gust. Zejdźmy sobie na dół, chociaż tutaj nie wiem, jak to jest głęboko, ale chyba nie jest jakoś bardzo. Czy tu mamy coś ten? Nie ma. Okej, tutaj jakaś skrzyneczka, to nie będziemy po skrzynkach ten chodzić. Tu mamy crafting, znaczy nie crafting, tylko stół do enchantu, takie coś, okej. Jakiś magazyn. No dobra, tutaj generalnie, a tu tak się zastanawiam, co mi tutaj tak kica i co mi tu chodzi, a tu ma farmę królików w ogóle, znaczy farmę, hodowlę królików. No trochę tutaj, jeśli chodzi o te króliki, tak mają no, surowo, bo mają tylko dywan tak naprawdę, także tutaj no niestety słabiutko, jeśli chodzi o to, ale tak poza tym to całkiem git, chociaż tutaj no jeśli chodzi o tą piwnicę, to na pewno wymagałaby wykończenia. Tu mamy jeszcze tak, przejście, mamy jakieś podpisy chyba? Nie, to nie są podpisy, to są po prostu beczki, jakby itemki są, nie? Tutaj w tym. Mamy jakieś bronie, mamy jakieś tam inne rzeczy. O kurde, sporo, sporo rzeczy ma takich dość cennych. Tych diamentów i tak dalej. Tutaj pewnie jeszcze jakieś rzeczy są. No, tu widzę, że na pewno na biednego gracza nie trafiło. No i mamy kolejne rzeczy typu farmy. Mamy farmę, co to jest? To są buraki? Nie, to są te marchewki. Mamy tutaj bambusy, mamy kakaowce. No, także jak widać tutaj jest całkiem rozbudowana ta działka. Mamy automatyczną, już widzę, farmę pszenicy, ale nie będziemy tutaj Bartkowi tego psuć, nie znaczy psuć, nie będziemy tego zbierać. Prawdopodobnie jakbym pociągnął tą dźwignię, to by zebrało wszystkie te plony, ale nie będę tego robić, bo może sobie by nie życzył.
Więc wejdźmy na dół. No i tutaj jest typowa kopalnia kobla <laughs> zrobiona pod działką, tam już nic nie ma, więc nie będziemy tam lecieć. Dobra, myślę, że jeśli chodzi o piwnicę, to to tyle. Możemy sobie wylecieć tutaj na zewnątrz raz jeszcze, wracając tutaj. Tutaj mamy salon. Mamy również sypialnię, bardzo fajne szare łóżka. Nie no, tutaj mi się podoba, tu będzie ocena dość wysoka. Jeśli chodzi o tą działkę, to na pewno tutaj Bartek trafił w mój gust. Ja lubię takie domki modern i tak dalej. Pytanie, jak się wychodzi tam na tamtą... Okej, tutaj sobie pozwolę... Aha, bo tu jest w ogóle jakiś mechanizm. Tu jest w ogóle mechanizm taki, że... O, też jest pyknięcie. Mega fajne. Mega fajne te piknięcie jest. O, ale to jest spoko też. Taka altanka do posiedzenia. Nie, no tutaj jest naprawdę bardzo fajna działka. Tutaj mi się bardzo podoba. Myślę, że na pewno, na pewno, na pewno ocena będzie wysoka. Na pewno ocena będzie wysoka. Myślę, że na taką ósemkę na pewno zasługuje, nie? Ta działka. Myślę, że na pewno na ósemkę zasługuje, więc tutaj będzie... Chyba na razie póki co Bartek zdobył najwyższą ocenę tutaj, jeśli chodzi o działki, więc Bartek tutaj, no gratuluję. Ocena działki, nie wiem gdzie tutaj damy, może dajmy sobie to na wejściu. Ocena działki 8 na 10 i się podpiszmy. Ok. No tutaj Bartek gratuluję, naprawdę bardzo, bardzo wysoka ocena jak na tą serię. Świerki 13, tepnijmy się może ostatnią sobie, zróbmy jakieś świerki 14, świerki 14 albo i może i 15, bo to jest działka Kati 15, ale widzę, że jest w budowie, chociaż tu jest, aha, to jest zabezpieczenie do 23.08. Okej, dobra, czyli tutaj jakby Kati dopiero będzie budowała tą działkę, dopiero zaczyna budować, ale widziałem ją dzisiaj na tej działce, więc prawdopodobnie ją cały czas będzie rozbudować, więc ją sobie na razie pominiemy, bo to jest bez sensu oceniać działkę, na której nic nie ma. Świerki 15 teraz aktualnie. Mamy kolejną jakąś willę. Mamy kolejną willę Świerki 15. Właścicielem tego dobytku tutaj jest pan Oliwier 2000 Star. Więc mamy willę Oliwiera. Może najpierw zobaczmy sobie, jak ona wygląda z zewnątrz. Całkiem fajnie. Też taka panoramiczna, duża szyba. Bardzo podobny budynek do Bartka, aczkolwiek no nie wiem, czy on będzie miał większą ocenę, czy nie, aczkolwiek zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Mamy tutaj jakieś prawdopodobnie do siatkówki plażowej, tylko chyba nie miał pajęczyn, żeby tutaj rozwiesić.
Albo nie wiem, no dziwne to wygląda, aczkolwiek dobra, wracając, mamy tutaj jakiś taki tarasek na górze i tak dalej. Wracając, wejdźmy sobie do środka, zobaczmy, jak wygląda wnętrze. Tutaj mamy troszeczkę pusto. Mamy troszeczkę pusto, mamy, ojej, co to jest? Czemu to tak na środku jest takie rozwalone wszystko? To jest chyba w budowie cały czas. Tu jest pusto, kurczę, szkoda, bo ta działka naprawdę miała, jak na początku ją zobaczyłem, to miała bardzo duży potencjał na wysoką ocenę, ale widzę, że tutaj niestety działka jest chyba w budowie albo w remoncie jakimś, bo troszeczkę jest chaotycznie wewnątrz, no i pusto. Tutaj jest też wejście na górę i widać, że będzie kolejne piętro budowane chyba. Będzie kolejne piętro budowane, ale Oliwier chyba aktualnie to się skupia teraz na swoim pakiecie firmowym, który kupił i sobie tam rozbudowywuje, więc obstawiam, że dlatego tej działki nie skończył. No i mamy zejście niżej, też jak widać, może ja sobie na GM3 zlecę, będzie szybciej dużo. Też jak widać nie jest to tutaj jakoś bardzo rozbudowane. No i tyle chyba tak naprawdę, więc jedyne co mamy, no to mamy to na górze. Co ja mogę tutaj dać za to? Domek ładny, fajnie wygląda, szkoda, że jest nieskończony. Szkoda, że jest nieskończony, ale na pewno ładny. Troszeczkę pusty dach, brak głębi na dachu, ale myślę, że taka piąteczka może wlecieć za ten domek. Taka piąteczka, ze względu na to, że nie jest skończony jeszcze. Trochę mi głębi brakuje, może takie 5,2 nawet, bo całkiem ładnie to wygląda, więc dajmy te 5,2, więc dajmy sobie na przykład tutaj ocena działki 5,2 na 10. No to już jest całkiem wysoka ocena, tak naprawdę, jak już ktoś ponad piątkę dostaje, to już jest takie, powiedzmy, myślę, że całkiem pozytywnie. No, także jest ocena działki 5,2 na 10 moim zdaniem. Troszkę rzeczy tu brakuje, tak jak już mówiłem wcześniej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz i widzimy się w następnych filmach tego typu. Trzymajcie się i siema.